Andrzej Sudowski. Mruczanka kotka Filemonka. Mrrr, mrrr. Drogie panie i drodzy panowie, widzę swym kocim spojrzeniem, mrrr, co chodzi wam po głowie. Mrrr, mrrr. Chodzę swoimi drogami, mrrr. Niewiele dbam, kto co w moich mrrr usłyszy, ale widzę mrrr, w waszych głowach mrrr, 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 stada myszy. Mrrr, mrrr. I żebym na nie nie zapolował i pazurami mrr, mrr, nie skoczył na nie, niech ktoś wstanie. Mrr, mrr, mrr. I poda mi śniadanie, a później mrr, mrr, w łeb podrapie, śmietanę dając w miskę. I co się pieklisz, drogi panie, ten banknot, który poszarpałem, to tylko zwykły papier. Mrr, mrr. Wielkie Michalo, wielka afera, że tam był jakiś król namalowany z jedynką, a za nią trzy zera. A ta zasłonka, mrr, mrr, jakby to miała pani powiedzieć. Chciałem odciągnąć ją pazurkami, bo pod nią mrr, mrr, pachniało śledziem. Mrr, mrr. Wielkie Michalo, wielkie ambaras. Doniczka droga i kwiatki rzadkie. Miłośnik kwiatów nagle się znalazł. A ta karawka po babci, że antyk, mrr, rupieć zwykły, stłukłem, popacłem niechcący łapą, gdy muchy na nią dwie bzykły.